Uj, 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 uj. Nie denerwuj się. Chodź. O, tak wygląda karmienie małych sarenek. Karmimy co 3-4 godziny takie zwierzątko. Nasza sarenka o imieniu Kasia trafiła poprzez niemądre decyzje człowieka, można powiedzieć przez jego głupotę, nieświadomość, gdyż została ona znaleziona w trawach, w takim małym zakrzaczeniu. Ludzie myśleli, że ona jest porzucona. No i człowiek oczywiście zabrał te zwierzątko z jego miejsca odpoczynku, że matka przychodzi, karmi i odchodzi, pozostawia swoje dziecko gdzieś tam w zaroślach. No ludzie, nie wiedząc o tym, zabierają je. Myślą, że niosą jej pomoc. Jest to nieprawda. Skazują je na wielkie cierpienia. Tak jak każde zwierzę takie małe cierpi bardzo. Tak jak dziecko płacze za swoją matką, tęskni. Staramy się jak najmniejszy, żeby był kontakt z tym sarniątkiem, ponieważ po okresie odchowu są przenoszone do dużej zagrody, która jest niedaleko nas, żeby całkowicie odseparować od ludzi, żeby ona stopniowo zaczęła wracać do natury i w okresie jesiennym ta sarna będzie wypuszczona tutaj do lasu. Głaskanie moje nie jest to okazywanie dla niej czułości, to jest matka naturalnie liże, czyli jest to też masaż robiony przez mamę, ponieważ ona większość czasu, gdy nie przebywa z matką, leży, czyli żeby rozmasować te wszystkie mięśnie, żeby było prawidłowe krążenie, właśnie poprzez lizanie. Tu zamiast lizać po prostu głaszczę ręką. Żegnamy naszą Kasię, która już jest po obiedzie. Teraz idziemy do dużo, dużo większego naszego pacjenta, można powiedzieć, do naszego schroniska. Jest to nasz Jasiu, który trafił do nas 3 tygodnie temu. Przyszedł do ludzi po prostu, szukając pomocy u człowieka, ponieważ gdzieś zginęła jego mama i głód zmusił, że on zaczął przychodzić do osady ludzkich. No i została zrobiona wspólna akcja leśników, żeby go jak najszybciej przetransportować tutaj do schroniska, żeby po prostu podać mu pokarm, bo był bardzo wygłodzony, w bardzo słabej kondycji. Chodź, Jasiu, teraz ciebie nakarmimy. Chodź, Jasiu.
Jest to bardzo silne zwierzątko. Nie jest takie proste jego karmienie, jakby się wydawało. O. No i nasz Jasiu oczywiście bardzo mocno zassał. Na raz wypija w tej chwili już 2 litry mleka. Oczywiście to nie jest taki pokarm, jak jego matka ma, bo bardzo wysokotłuszczowy ma mleko klępa, czyli matka tego łoszaka. No, dostaje pełnoprocentowe od krowy mleko. Jest to pierwszy pacjent tutaj akurat łoś w tym schronisku. Jest też zdobywamy doświadczenie w odchowaniu tego. Opatrzcie, jak mocno zasysa, że aż po prostu butelkę podciśnienie się tworzy i jaką dużą siłą ssie. Nie wiemy, co się mogło stać. Właśnie, żeśmy nawet tam obserwacje były robione. Czy została gdzieś potrącona przez jakiś samochód i gdzieś się oddaliła, czy on po prostu się zagubił, bo też wśród zwierząt zdarzają się takie sytuacje, że no małe się może zgubić. No na razie jest malutkim zwierzątkiem, <laughs> no, ale jako nasz rezydent jest to największy w tej chwili z tych najmłodszych. Do jesieni będziemy go chcieli też przetrzymać i będziemy próbowali go również w te same miejsce zawieźć i wypuścić, skąd został przywieziony, czyli w jego tam naturalne miejsce, gdzie on bytował. I będziemy obserwować, jaka jest tam reakcja jego na środowisko, czy będzie przychodził do ludzi, czy może być również bardzo niebezpieczny, bo to jest samiec. W momencie, gdy zaczyna dorastać i testosteron uderza mu do głowy, traktuje nas ludzi jako swoje stado i on sobie wypracowuje hierarchię w tym stadzie. Może być wtedy bardzo niebezpieczny i staram się właśnie unikać jak najmniej z nim być w kontakcie. Tylko te podstawowe rzeczy, karma, jakieś tam oczywiście zabiegi pielęgnacyjne, które no też trzeba podjąć, nawet z lekarstwami musiałem wchodzić. No dzisiaj jest to bardzo ładnie wszystko wygląda, bardzo ładne zwierzątko, miłe, sympatyczne. Ośrodek funkcjonuje już kilkanaście lat. Mieliśmy bardzo dużo już rezydentów. Około 80% udaje nam się przywrócić środowisku. Z tych przypadków takich, które po prostu nadają się podjęcia jakiejśkolwiek formy leczenia. Trafiają do nas wszystkie praktycznie gatunki zwierząt bytujących na Warmii i Mazurach, na tym obszarze. Teraz udajemy się do kolejnego naszego rezydenta, jak to można powiedzieć, schroniska. Jest to mały dziczek, Kacperek. Kacperek jest wypuszczany na czas karmienia ze swojego boksu. O, chodź Kacperku. Oj, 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 powolutku.
No i to jest nasz kolejny właśnie mieszkaniec obecnie schroniska. Gdy oczywiście dorośnie, będzie już silniejszy, będzie sam pobierał pokarm stały, dołączy do innych dzików, dołączy do tak zwanej watachy dzików, gdzie po zbiorach, po żniwach zostanie wypuszczony też tutaj do naszych lasów. Dziczek trafił tutaj do nas dzięki interwencji naszych kolegów. Leśniczy, chodząc przez jakieś tam gąszcz zarośli, natknął się na gniazdo, czyli barłóg, w którym sypiają takie małe prosiaczki. I okazało się, że nie ma matki, czyli lochy. Spotkał właśnie w nim trzy takie maluchy. I okazuje się, że z tej trójki dwa już były martwe. On żył. No miał też szczęście właśnie, że trafił ten dziczek do nas tutaj już do schroniska, gdzie widzimy, cieszy się bardzo dobrym samopoczuciem. Rokuje bardzo duże nadzieje, że uda się go przywrócić. Z dzikami jest o wiele trudniejsza historia niż z zwierzyną płową, z tego względu, że one bardziej oswajają się z człowiekiem. Bo chodź, chodź Kacperek, bo ty będziesz teraz tu rozrabiał. Chodź Kacper, chodź, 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 chodź. O. Skończyła się pora karmienia dla ciebie. Teraz możesz udać się na siestę. To są naprawdę najstarsi mieszkańcy naszego schroniska. To są dziki, które mają po 22 lata. W naturalnych warunkach prawdopodobnie się już by nie żyły. Widzimy nawet, jak się porusza, to świadczy o jego już wieku. Jest to chyba jeden z najstarszych odyńców, może nawet i w Polsce, bo w naturalnych warunkach tak długo nie żyją. Tak samo widać locha też dopiero się zmienia tą szatę zimową na letnią, wyciera się. To nie jest, że ona jest chora, tylko po prostu to jest wymiana sierści z zimowej na letnią. Przypuszczam, za jakieś 2 tygodnie wygląda, będzie tak jak ten odyniec, który już wcześniej wymienił tą sierść zimową na letnią. No to są prawdziwi emeryci. Z boku tutaj widzimy właśnie dwójkę młodych. Tu jeden ze stycznia, który się urodził, i zeszłoroczny tak zwany przelatek, który ma już rok czasu. Rozrabiaki niesamowite. No i ten malutki, co żeśmy widzieli wcześniej, Kacperka, trafi właśnie też tutaj do tej zagrody i w okresie jesiennym zostaną po prostu wypuszczone.
Jesteśmy przy jednej z wolier dla ptaków. Jest to woliera dla ptactwa błotnego i wodnego, bociany czy ewentualnie jakieś czaple. Znajdują się tutaj w tej chwili dwa bociany, które trafiły do nas zeszłego roku. Zostały w jakiś sposób tam okaleczone. Jeden to jest, wiem, że to jest przypadek, że uderzył w linię energetyczną, drugi zderzył się z samochodem i mają trwałe kalectwo. No i one nigdy już nie powrócą do ich naturalnego środowiska. Było jeszcze dwa inne bociany. Po przezimowaniu dojrzały w tej chwili, są lotne i tutaj na pobliskiej łące wśród pozostałych zwierząt żerują. Tak, jesteśmy teraz przy kolejnej wolierze dla ptaków, ptaków drapieżnych. Jest to błotniak, który ma uszkodzone skrzydło. Jest on już u nas kilka lat. W naturalnych warunkach prawdopodobnie padłby z głodu albo ofiarą jakiegoś drapieżnika. Uderzył w niego samochód, no i złamał mu skrzydło w dwóch miejscach, w części barkowej i stąd jego tak trwałe jest już kalectwo. Nie można go przywrócić do naturalnego środowiska. Mamy tam drugą tę część tej woliery, w której widzimy myszaki, czyli myszołowy. Jeden już jest w bardzo dobrej kondycji. Dwa mają trwałe kalectwo. Ten został uratowany przez nas. Widać, że już cieszy się bardzo dobrą kondycją i wkrótce będzie właśnie przywrócony środowisku, będzie mógł się wzbić w przestworza i zatoczyć parę kółek tu nad nami i odlecieć swoje miejsca życia. Zwierzęta, które nie udaje nam się przywrócić środowisku, mają trwałe kalectwo. Ich kalectwo uniemożliwia ich pobyt w naturalnym środowisku. Pozostają tu u nas, w naszym schronisku w Napromku i służą do szeroko prowadzonej edukacji związanej z naszą przyrodą, lasem, pracy leśnika, na czym ona polega. Pokazujemy, jakie zwierzęta występują w naszej przyrodzie. Wtedy zezwalamy na kontakt z ludźmi, bo te, które chcemy przywrócić, muszą być odseparowane od ludzi, żeby po prostu nie przyzwyczajały się do obecności człowieka.